Dzień dobry Państwu. Mariusz Wasik, pracownik, doradca energetyczny z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Katowicach. Moja prezentacja, jak tutaj widać na slajdzie tytułowym, będzie dotyczyła przedsięwzięć priorytetowych w transporcie planowanych do dofinansowania w województwie śląskim. Nie tylko planowanych, tylko też to, co aktualnie jest dostępne. Moją prezentację podzieliłem na cztery takie tematy, ponieważ mowa jest o elektromobilności, w związku z tym trzeba wspomnieć, powiem parę słów na temat dokumentu, który za wdrażanie tej elektromobilności odpowiada. Następnie powiem o środkach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Katowicach, które są dostępne dla jednostek samorządu terytorialnego, bo ten tutaj te podmioty są jakby podstawą tego, tego panelu. Następnie też środki zewnętrzne takiej instytucji, która jest w Warszawie, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, która, że tak powiem, ma skalę, zasięg działania ogólnokrajowy. Tutaj też ten temat się pojawi. Natomiast też wspomnę o takim czymś jak projekt doradztwa energetycznego, który jest, spełni taką rolę pomocniczą, doradczą w kwestii informowania o dofinansowaniu i różnego, różnego rodzaju innych tematów. Powstało coś takiego w dwa tysiące osiemnastym roku jak ustawa o elektromobilności i paliwach alternatywnych, znowelizowana bodajże w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ona narzuca różnego rodzaju, że tak powiem, zobowiązania, między innymi dla jednostek czy, czy obowiązki podmiotów publicznych. Wśród nich znajdują się takie rzeczy jak wspieranie infrastruktury paliw alternatywnych, czy infrastruktury, można powiedzieć, ładowania. Kwestia obowiązku udziału pojazdów zeroemisyjnych we flocie, dotyczy to gmin o liczbie mieszkańców powyżej pięćdziesięciu tysięcy. Obowiązku udziału autobusów zeroemisyjnych, że tak powiem, w flocie tej obsługującej przewóz mieszkańców, udziału samochodów elektrycznych w samych spółkach gminnych, no i też kwestię obowiązku sprawozdawczego, który dla gmin został narzucony.
W związku z powyższym powstało szereg obowiązków, które te podmioty publiczne powinny spełnić w określonym czasie. Natomiast no wiadomo, że wszelkie takie inwestycje są związane z wydatkami finansowymi, także nie da się tutaj ukryć, skądś te gminy te pieniądze muszą pozyskać. No i pada to pytanie, gdzie szukać funduszy. I tutaj na, wychodzi, że tak powiem, z pomocą Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, samorządowa osoba prawna, firma funkcjonująca już na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Także jesteśmy rozpoznawalni, jesteśmy widoczni, dysponujemy dużymi funduszami, kieruje nami, że tak powiem, prawo ochrony środowiska, finansujemy inwestycje związane z ochroną środowiska, takie, które przynoszą widoczny efekt ekologiczny, mierzalny. W związku z powyższym, kogo możemy, czy kto jest naszym beneficjentem? Beneficjentami naszymi są te wszystkie tutaj wymienione podmioty, jednostki samorządu terytorialnego, państwowe jednostki budżetowe, wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe, przedsiębiorcy, M S P, stowarzyszenia, fundacje, kościoły, osoby fizyczne też, ale osoby prowadzące działalność gospodarczą. Natomiast też Wojewódzki Fundusz na pewno jest kojarzony z takim programem Czyste Powietrze, gdzie obsługujemy osoby fizyczne. Tylko tutaj podkreślę, program Czyste Powietrze jest programem Narodowego Funduszu i tutaj, że tak powiem, my pełnimy tą rolę tych, którzy go obsługują na terenie naszego województwa, czyli województwa śląskiego. Bazujemy, czy Wojewódzki Fundusz bazuje na trzech takich podstawowych dokumentach. Pierwszy to jest lista przedsięwzięć priorytetowych planowanych do dofinansowania. Ona co roku jest odświeżana, czy uzupełniany, czy ewentualnie wylatują z niej elementy, które już, że tak powiem, straciły rację bytu. Druga rzecz to zasady udzielania dofinansowania, a trzeci taki dokument to są kryteria wyboru przedsięwzięć. I w związku z tym listą zadań priorytetowych w, w, w kwestii elektromobilności na naszej liście zadań priorytetowych Wojewódzkiego Funduszu są takie cztery, nie, przepraszam, trzy priorytety, liczbowo znane jako O A jeden siedem albo jeden dziewięć albo jeden dziesięć. I skrótowo ten pierwszy, wymiana autobusów komunikacji miejskiej na zeroemisyjne, tudzież pojazdów używanych jako pojazdy uprzywilejowane. Można to skrótowo powiedzieć, że w ramach tego jednostka może wnioskować do nas na wymianę swojego taboru, czyli tutaj musi nastąpić, że tak powiem, likwidacja starego pojazdu, który jest, można założyć, z pojazdem spalinowym. Na, na to miejsce wchodzi pojazd elektryczny czy zeroemisyjny, to może to być też hybryda.
Druga, drugi priorytet, finansowanie budowy infrastruktury ładowania transportu drogowego i trzeci zakup samochodów elektrycznych. Mówimy tu o zakupie czystych elektryków, w to nie wchodzą hybrydy. Skąd wojewódzki fundusz ma środki i w jakiej formie? To są środki własne Wojewódzkiego Funduszu, pochodzące między innymi z, z wpłat od, za korzystanie ze środowiska przedsiębi- przez przedsiębiorców, zwrotów pożyczek, które udzielamy. Natomiast też część naszych środków to są środki udostępnione przez wspomniany już tu wcześniej Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Ze środków własnych Wojewódzkiego Funduszu, widzicie tutaj Państwo, udzielamy pożyczek, dotacji, umorzeń. Jest też linia kredytowa w Banku Ochrony, Ochrony Środowiska. Natomiast środki udostępniane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, no to są te, które idą na finansowanie programu Czyste Powietrze dla osób fizycznych, programu Moja Woda, który też okresowo jest uruchamiany, takiego programu jak Agroenergia. Te środki Wojewódzkiego Funduszu dostępne, które sam, samodzielnie fundusz nimi dysponuje, to są środki, które są dostępne przez okrągły rok. Tutaj nie ma naborów w tym zakresie, jest tak zwany nabór ciągły. Są to środki, przede wszystkim środki pożyczkowe. Dwa rodzaje pożyczek są dostępne. Pożyczka umarzalna albo może prościej, łatwiej jest powiedzieć z częściowym umorzeniem, bo słysząc pożyczka umarzalna, ktoś myśli, że ona jest w całości umarzana. Oraz pożyczka nieumarzalna. Możliwość finansowania inwestycji nawet do stu procent kosztów kwalifikowanych, także tutaj mało co może być niedofinansowane. W zasadzie nie musi być wkładu własnego w, dla wielu inwestycji, szczególnie typu zakup pojazdów, pojazdów jak najbardziej w to wchodzi. Te dwie pożyczki różnią się oczywiście oprocentowaniem. Pożyczka z część, możliwością część, częściowego umorzenia ma wyższe oprocentowanie zero przecinek osiem stopy redyskonta weksli, lecz nie mniej niż trzy procent w stosunku rocznym. Ta pożyczka nieumarzalna, oprocentowanie o połowę mniejsze, czyli zero przecinek cztery stopy redyskonta weksli, nie mniej niż półtora procent. Ile to jest procentowo jakby na dzień dzisiejszy, czyli gdy ktoś w tej chwili się stara o dofinansowanie, jaki poziom procentowy to jest? Ta pożyczka umarzalna to jest około cztery procent, pożyczka nieumarzalna dwa procent. Okres spłaty bardzo długi, od czterech do dwudziestu lat, karencja możliwa nie dłuższa niż osiemnaście miesięcy, no i rozpoczęcie spłaty następuje zawsze po nie wcześniej niż sześć miesięcy po terminie zakończenia zadania.
Czy jest możliwość łączenia naszej pożyczki z naszą dotacją, bo o dotacji będzie za chwilę. W przypadku pożyczki umarzalnej tak, w przypadku nieumarzalnej nie. Dlaczego? No po, po prostu nieumarzalna ma tak niskie oprocentowanie, że tutaj już, że tak powiem, łączenie z tego z dotacją traciłoby sens. Kwestia umorzenia części pożyczki, no to jak już wspomniałem, pożyczka umarzalna, to umorzenie następuje. W jakiej wysokości to powiem za chwilę, natomiast w nieumarzalnej umorzenia nie ma. Pożyczka umarzalna, jakie umorzenia na dzień dzisiejszy? Macie Państwo dwie wysokości umorzenia, procentowo dziesięć procent albo trzydzieści pięć procent. Dziesięcioprocentowe umorzenie jest możliwe w przypadku zadań, których, że tak powiem, kwota przeznaczona na umorzenie nie jest inwestowana w inne zadanie związane z ochroną środowiska. Natomiast wyższe umorzenie to trzydziestopięcioprocentowe jest możliwe wtedy, kiedy inwestujemy, inwestujemy kwotę umorzoną w kolejne zadanie związane z ochroną środowiska. Czyli mówiąc ogólnie, ktoś realizuje zadanie, na które pozyskał od nas środki, może to umorzenie przeznaczyć jako środki własne na realizację kolejnej inwestycji, na przykład o, której, do, o pożyczkę, do, dla której wnioskuje w Wojewódzkim Funduszu. Przy tym niższym umorzeniu tej, tej, tej inwestycji w kolejne zadanie nie ma. Jest też oczywiście ograniczenie kwotowe. Przy dziesięcioprocentowym oprocentowaniu mamy dwieście tysięcy złotych maksymalnie umorzenia, przy trzydziestopięcioprocentowym cztery miliony. Żeby się starać o umorzenie, ponieważ jest to jakby umorzenie przyszłości, ponieważ musi, musi, możemy o nie wnioskować. Takie trzy podstawowe warunki w zasadzie. Musi upłynąć pięć lat od trwa, okres trwałości od zakończenia zadania. No spłacono już te co najmniej pięćdziesiąt procent zaciągniętego, zaciągniętej pożyczki. No i oczywiście zadanie musi być zrealizowane tak, że ten efekt rzeczowy założony w umowie i, w, i ekologiczny efekt też musi być zrealizowany. Co do dotacji, na dotacje przede wszystkim łapią się, można powiedzieć, jednostki samorządu terytorialnego. W przypadku, w przypadku przedsiębiorców, podmiotów gospodarczych nie jest to taka, tak, taka prosta sprawa, chociaż też te dotacje występują i o czym będzie za chwilę. Natomiast jeżeli chodzi o elektromobilność, to tutaj widać symbol samochodziku, jest możliwa dotacja pięćdziesiąt, maksymalnie pięćdziesięcioprocentowa. To dotyczy zakupu tych pojazdów uprzywilejowanych, o którym wspomniałem przy, przy omawianiu priorytetu, który jest na liście. I w takim przypadku jednostka, która wnioskuje o taki samochód, ma szansę na dotację do pięćdziesięciu procent.
Tak jak powiedziałem, nasze środki są dostępne na okrągły rok, natomiast odbywają się też tak zwane nabory terminowe na różne, w różnych tematach. Taki harmonogram naborów na stronie Wojewódzkiego Funduszu funkcjonuje. Każdy sobie może wejść pod ten adres, poszukać, poszukać tego harmonogramu naborów i tam zobaczy wykaz, wykaz takich naborów czasowych, które funkcjonują. I teraz w kwestii elektromobilności. Fundusz od paru lat uruchamia przynajmniej raz w roku, najczęściej w pierwszej połowie roku, taki program. W tej chwili on się nazywa O Z E na start. W poprzednich edycjach to było pięćdziesiąt K W na start, przeznaczony dla przedsiębiorców. Natomiast oczywiście może tu wnioskować też spółka gminna, czy z udziałem gminy, dlatego też się też o tym mówię. Na, w edycji tegorocznej, ona się zakończyła w czerwcu, także ten, ten program w tej chwili nie funkcjonuje. Możliwe było tutaj poza dofinansowaniem instalacji fotowoltaicznej, magazynów energii, pomp ciepła, także stacje ładowania pojazdów elektrycznych i hybrydowych. Występuje tutaj dotacja. Możliwa się intensywność dofinansowania jest albo trzydzieści procent dotacji i uzupełnienie to do stu procent pożyczką tą nieumarzalną. Natomiast jest też możliwe wnioskowanie o samą dotację i wtedy do piętnastu procent kosztów kwalifikowanych dotacji. Są oczywiście ograniczenia kwotowe. Przy dotacji dwieście tysięcy, jeżeli jest wnioskowana te, te trzydzieści procent dotacji, siedemdziesiąt pięć tysięcy, jeżeli ktoś wnioskuje o piętnaście procent. Natomiast tutaj na czerwono wytłuściłem informację o planowanym dofinansowaniu także pojazdów elektrycznych. Prawdopodobnie w tej kolejnej edycji przyszłorocznej ten zakres rodzaju przedsięwzięć, przedsięwzięć zostanie właśnie poszerzony o też dofinansowanie do zakupu pojazdów elektrycznych. Ale to mówię, to jest sprawa na przyszły rok, pewnie na, w okolicach marca. Taka informacja, jeżeli to będzie zmieniane, te oficjalne zasady będą opublikowane i wtedy będzie można to potwierdzić, że to faktycznie wchodzi. Teraz o zewnętrznych środkach dofinansowania, czyli przechodzę do trzeciego punktu prezentacji. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska prowadzi taki nabór, program Nasze Auto przez duże E. Dofinansowanie do zakupu samochodów elektrycznych przez osoby fizyczne albo osoby fizyczne prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą.
Co prawda tutaj mówimy o finansowaniu gmin, a ja mówię tutaj o osobach fizycznych, ale za chwilę się okaże, czemu o tym mówię. Ten program funkcjonuje, dofinansowanie maksymalnie do, dotacja maksymalnie w wysokości do czterdziestu procent, uzależniona jest od kilku takich, takich czynników. Bardzo sprytnie zostało to podzielone, ponieważ osoba fizyczna wnioskująca o dofinansowanie do zakupu elektrycznego ma bazową kwotę wsparcia osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Może otrzymać premię za zezłomowanie swojego starego samochodu, który użytkuje minimum trzy lata, czyli uzyskuje dodatkowe dziesięć tysięcy. No i jeszcze jest coś takiego jak premia za niski dochód. Tam jest granica bodajże dochodu rocznego sto dwadzieścia pięć tysięcy, no i wtedy ten ktoś załapuje się na czterdzieści tysięcy. Natomiast jak spojrzymy, jak to jest przy jednoosobowej działalności gospodarczej, tu stopa bazo-, bazowa kwota wsparcia trzydzieści tysięcy, premia za złomowanie dziesięć też mamy czterdzieści, czyli we wszystkich możliwych tutaj przypadkach jest to czterdzieści tysięcy dofinansowania. Zasada wnioskowania, jak to w Narodowym Funduszu, w jego programach, najpierw zakup, potem rejestracja pojazdu, ubezpieczenie, wypełnienie wniosku, no i otrzymanie decyzji. W przypadku leasingu też bardzo podobnie, podpisanie umowy leasingowej, rejestracja, wypełnianie formularzu, otrzymanie decyzji. I teraz tak, dlaczego, dlaczego o tym programie mówię? Ponieważ akurat w ubiegłym tygodniu, bo zakończyły się konsultacje społeczne na temat zasad tego programu, no i mniej, między innymi dyskutowane tam były takie sprawy jak po pierwsze poszerzenie zakresu możliwych do dofinansowania samochodów, czyli nie tylko kategoria M jeden, ale także kategoria M dwa, czyli pojazdy samochodowe przeznaczone do przewozu osób, maksymalna masa pięć ton, czyli te wszystkie małe busy szkolne, mikrobusy, tego typu pojazdy. Także pojazdy kategorii N jeden, czyli mówiąc ogólnie dostawczaki, vany, pick-upy, czyli te dwa rodzaje pojazdów byłyby też dofinansowane. Natomiast bardziej istotna jest informacja, że poszerzono zakres, czy planowany jest, jak widać, planowany jest zakres beneficjentów, którzy mogą wnioskować, czyli już nie tylko osoby fizyczne, czy osoby fizyczne prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą. Natomiast wchodzą, czy mają wejść, czy wejdą, no to zobaczymy, jak będzie jakaś, będzie aktualizacja programu i zasad. Natomiast pojawiają się parki narodowe, pojawiają się organizacje pozarządowe, państwowe jednostki budżetowe, państwowe osoby prawne oraz jednostki samorządu terytorialnego.
Przy czym te, w przypadku tych, tych beneficjentów, te pojazdy wykorzystywane, znaczy tych trzech, trzech ostatnich beneficjentów, te pojazdy, które miały, miały być zakupione, mają być wykorzystywane do prowadzenia placówek opiekuńczo-wychowawczych, działa związanych z działalnością edukacyjną i prowadzących działalność leczniczą. Także tak przypuszczalnie takie zmiany mogą w programie Nasze Auto się pojawić. Jak będzie wyglądała, czy jaka jest planowana kwota wsparcia dla tych dodatkowych kategorii, które by weszły? Pojazdy kategorii M jeden, no to jest to, co jest obecnie, czyli te maksymalnie czterdzieści tysięcy, natomiast kategoria M dwa do sześciuset tysięcy, a N jeden do siedemdziesięciu tysięcy. Natomiast też y, mają być wyeliminowane dofinansowanie, do, znaczy brak możliwości zgłoszenia do wsparcia pojazdów, dla których naliczony został podatek celny, mówiąc prosto, sprowadzonych spoza Unii Europejskiej, y, i likwidacja premii za niski dochód, o której tam wcześniej wspominałem. I drugi program Narodowego Funduszu y, przeznaczony dla przedsiębiorców, y, funkcjonujący od trzydziestego maja bieżącego roku, dofinansowanie pojazdów kategorii N dwa i N trzy. Dla przedsiębiorców, czyli tu też może startować spółka z udziałem gminy, dlatego o tym wspominam. Dofinansowanie czy procent dofinansowania uzależniony od tego, czy jest to duże przedsiębiorstwo, czy od wielkości przedsiębiorstwa. No i kwota, jest to dofinansowanie dotacyjne i kwota dofinansowania na jeden pojazd czterysta tysięcy na kategorię N dwa, siedemset pięćdziesiąt tysięcy na kategorię N trzy. Dla przypomnienia, co to są te kategorie N dwa, N trzy. N dwa pojazdy te o masie całkowitej między trzy i pół a dwanaście ton, czyli można powiedzieć w skrócie takie średnie ciężarówki, jakieś pojazdy, pojazdy dostawcze. Kategoria N trzy to są już samochody o masie przekraczającej dwanaście ton, czyli wszystkie, można powiedzieć, tiry, pojazdy do transportu materiałów sypkich, wywrotki, cysterny. Cały ten zakres wchodzi w to. No i teraz tak, wracamy do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Katowicach. Wojewódzki Fundusz to nie tylko finansowanie inwestycji, natomiast już od dziesięciu lat w tej chwili jest, funkcjonuje w Wojewódzkim Funduszu taki projekt doradztwa energetycznego. W dwa tysiące piętnastym roku to się wszystko zaczęło. Czyli nie tylko pieniądze, ale także, tylko pom- także pomoc beneficjentom w różnych sprawach pozyskania dofinansowania, wskazania źródła finansowania.
Dla kogo czy komu doradcy energetyczni doradzają? No tym wszystkim, którzy można by powiedzieć korzystają z usług funduszu, czy chcą skorzystać. A jak chcą skorzystać i nie mogą, to też wyjdzie w, w trakcie takiego kontaktu, ale mówiąc, osoby fizyczne, przedsiębiorstwa, sektor publiczny, sektor mieszkaniowy w skrócie. Co robimy, co organizujemy poza takim doradztwem? Szkolenia, konferencje, warsztaty, seminaria, kampanie informacyjne, wydarzenia związane z ochroną środowiska. Stąd między innymi prowadzimy stoiska na tego typu imprezach jak dzisiejsza. Porady, konsultacje, no i źródła finansowania, czy wskazania źródła finansowania i wtedy ktoś, ktoś się dowiaduje, podając nam, na co chce wnioskować, jaki rodzaj, jakim rodzajem podmiotu jest, uzyska informację na temat, gdzie się ma zwrócić, czy coś takie, czy takie finansowanie w ogóle finans-, funkcjonuje. Oczywiście, ponieważ jesteśmy doradcami energetycznymi, więc my się skupiamy na, dotąd skupialiśmy się na inwestycjach związanych z efektywnością energetyczną i odnawialnymi źródłami energii. Natomiast ponieważ projekt już w tej chwili trwa, jego jakby druga wersja P D E dwa zero to nazywamy, gdzie nasz zakres pomocy zwiększył się także o sprawy związane z odpadami czy gospodarką obiegu zamkniętego, sprawy związane z wodą, zbieraniem deszczówki i tego typu rzeczy, rewitalizacją terenów poprzemysłowych i nadzwyczajnymi zagrożeniami środowiskowymi. W związku z tym też musieliśmy rozszerzyć naszą wiedzę o zakres, zakres w tym temacie, no i mieć wiedzę na temat źródeł dofinansowania dla tych zakresów. Tutaj widzicie Państwo całą naszą szóstkę, która funkcjonuje w Wojewódzkim Funduszu i na miary do nas. Każdy posiada swojego maila. Jesteśmy, że tak powiem, podzieleni terytorialnie. Te kolory widoczne na mapie odpowiadają, że tak powiem, obszarowi, który obsługuje dany doradca. W moim przypadku akurat mam tereny północne województwa plus trzy miasta na prawach powiatu. Tutaj koleżanki, koledzy mają obszar ten pozostały. Także tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę.